Cześć, witaj. By było dla Ciebie jasne, dlaczego uzurpuję sobie w tym miejscu do tego, by mówić o rzeczach ważnych, takich jak rozwój osobisty, trening mentalny, profilaktyka zdrowia, zakres wiedzy o finansach czy psychologia, pozwól, że opowiem Tobie historię o 23-latku, który totalnie nie radził sobie z wieloma kwestiami. Ja byłem chłopakiem, który miał ewidentną, palącą potrzebę zmiany i zrozumienia, w jaki sposób funkcjonować, żeby być szczęśliwszym, zdrowszym, bogatszym, by dobrze żyć. Widzisz, przez ostatnie lata zaangażowałem dosłownie tysiące godzin, biorąc udział w dosłownie setkach wydarzeń, szkoleń, warsztatów, przechodząc przez kwestie kompetencji wystąpień publicznych, dzięki którym dzisiaj do Ciebie mówię u Jana Grzesiaka, przechodząc przez psychologię hejtu, to jak spotykamy się z krytyką i z trollami u Durczoka, przechodząc również przez najgłębsze procesy rozwojowe, procesy mentalne w laboratorium procesowym u Beaty Kapcewicz, stałem się osobą, która przede wszystkim zrozumiała bardziej siebie, ale która zrozumiała też bardziej to, w jaki sposób funkcjonują ludzie, ludzkie umysły i świat. Stąd zapraszam Ciebie do fantastycznej przygody opartej o dobrą intencję i chęć dzielenia się informacjami i inspirowania, by tworzyć nową, zdrową społeczność.